Simę kleisz, jak...
Tak. Jak dopierdolisz heatgunem, to pęknie ci w tydzień.
Dokładnie.
A jak wyschnie naturalnie, to będzie trzymać i trzymać.
Mhm. To jest wszystkimi klejami, na przykład do drewna, wszystko.
A, właśnie ze wszystkim tak jest. Wszystko, co szybko schnie, się nie nadaje.
Teraz tylko jeszcze z Bujnickiego tańczyć. Ani ciupaszki.
М?
Albo te przyśpiewki przy do ogniska jakie.
No, gitara by się przydała, albo... albo... Niedźwiedź.
Trzymaj.
Niedźwiedź. Kija szuka. Z Bieszczad. Czy spod Bieszczad. Oje.
А, вон нашла медведя, ну.
Już przypalił sobie. Kije by się przydały, wiesz? Bo to nie jest dobre. To.
Mhm. I prowadziłem guest. I bring one guest.
<laughs> Big fire.
Yeah, because, because I, we got uh, the special thing.
He lured me with the promises of him taking the clothes off.
Yeah, I take my
Oh, what are you guys making in there?
А, ну что ты делаешь?
No, ja normalnie filmuję.
chicken.
Nie wiem, czy zauważyłaś.
Yy.
We're gonna give him a chicken.
Kolacja.
Tylko, Hani, ty masz problem z tym. Nikt więcej.
Nie patrz na mnie takim wzrokiem.
Лех отдохни.
O, Tomek już jest, już jest wesoło.
Tak jest.
Nigdy więcej nie mów.
Gdybyś się tak nie popisywał, to byśmy z tobą zaśpiewali.
Ty, a wiesz co? A jakbyś, Tomcio, jakbyś tak
<laughs>
Dzięki, mistrzu.
obrócił ko kolumnę w tą stronę, otworzył drzwi.
Mistrzem właśnie, właśnie mistrzem to... Nie, to się będzie niosło.
Myśl, myślę, że prop...
Картошка, морковка,
Jarek.
Będzie niosło? My tu do szóstej rano, kurwa, kolumny stały na zewnątrz.
капуста и курица.
Ten śpiewał, dar się, muza grała, napierdalała na full, to wzmacniacze nie wyrabiały.
Nikt nie przyszedł.
Mhm.
Na drugi dzień jeszcze ciepłe były. No, tu nikt nie przychodzi. Nie ma po co.
Bo nikogo nie ma, tak? <laughs>
Sąsiad już się przyzwyczaił.
Bo go nie ma.
Nie, jest, tam mieszka.
<laughs> Tak?
No.
Na stałe?
Który?
No tamten.
Nie ma tam teraz nikogo, nie.
Nie ma go? No to jeszcze lepiej.
To chyba latem.
No to damy radę.
Kurwa, parzy?
Palcy?
Parzyła. No. Tam już tych widelców chyba nie ma.
О, така сама пальона, як у мене була. І чого?
No, wiem o tym.
Już Andrzej kazałem naszym żoną przyjść tutaj, tego ognia popilnować.
No i co?
No chyba ruszyły się.
No i chyba za godzinkę może będą.
Pomału.
Nie no.
Ten kościółek bardziej na to ogień, żeby postawić.
Moja strasznie zmarzła.
Tomek, a jak tu przesadzić przez te, to będzie tak akurat dęteczka.
Tu by, wy- tu by, wiesz co, tu by lepiej się wygrzała niż tam.
Я Вчерашних
Да.
Na pewno.
танцев.
Да.
Угу.
Strasznie zmarzliście? Przecież ciepło było.
Nie, tam na skoku to zajebiście było cieplutko.
Nie, słuchaj, tam na stoku.
Ile tam wyzdówka albo coś takiego?
czterdzieści dwa chyba dzisiaj było.
Dzisiaj, bo święto.
Bo święto, nie? A normalnie w tygodniu dwadzieścia siedem kosztuje.
Drogo. dwadzieścia siedem dolarów. Taka wiesz, nieduża górka.
Nice.
Хочешь пиво попробовать?
Ale tak, żeby sobie przypomnieć.